Tak, przystąpię może tutaj do części, do tej części właśnie rozdania nagród. Przez cały festiwal 5 osób wyznaczonych przez nas pełniło funkcję jury. Te osoby nie były gdzieś nigdzie zamieszczane, ich imiona, nazwiska ani dane. Z tego względu, żeby po prostu na imprezach uczestnicy nie próbowali ich przekupić. <laughs> Nie, no to...
Po wczorajszym aż mnie głowa boli takim przekupywaniu.
Dobrze, to ja może poproszę tutaj jury dla siebie, może zacznę od kobiet. Poproszę Jagodę, tak, serwis Peron 4. Nie ma Kasi Żak, ponieważ jest prezesem klubu Płetwonurków i zszedł lód z jezior i po prostu oni nie mogli sobie odpuścić.
Oni zeszli wtedy pod wodę.
Oni po prostu zeszli pod wodę. Poprosiłbym Jarka Kanię, Pawła Sowińskiego i Tomasz Raczyński, który tutaj
Tak, mnie już znacie. Znaczy się okazuje, że nie tylko pełnię rolę konferencjera, ale też byłem przewodniczącego tego śmiesznego jury, który jak się okazuje Raku, Sowa, Kania i Jagoda to jest taka spółka z małym akcentem botanicznym. No i jeszcze jest ten Żak, czyli taki studencki taki spółka zoo, tak. I co teraz mam mówić, tak?
przystąp.
A, no tak, bo już ci zagadałem, to teraz już muszę dalej.
To ja tylko jeszcze powiem, że obrady naprawdę były bardzo burzliwe, jury nie miało łatwej, że tak powiem, decyzji, kłócili się tam, drapali tam, no.
W ogóle wy sobie tutaj tak słodko oglądaliście wczoraj tego long walka, to godzinę trwała, my przez ten czas tam w tych szatniach.
Było ciężko.
Na koniec musieliśmy się tak rozładować, że właśnie aż musieliśmy Jagodzie talary zrobić. Pewnie niektórzy was wiedzą, co to jest. Jeśli ktoś nie wie, to może podejść, bo zaprezentujemy. Zwycięzcy tak, zwycięzca dostanie talary jak nic. O, to zobaczycie. I naprawdę, naprawdę nie było łatwo cokolwiek tutaj wybrać i tak dalej. Długie dyskusje były. No, a w ogóle jeszcze wam muszę wymienić, kto jest naszym sponsorem, bo bez nich by nie było po części tego konkursu. Uczciwość tego nakazuje, tutaj właśnie macie i patronów medialnych, i sponsorów się wymieniają. I jest Sail Riders, Studio AB, Kompas, Jeden But, Wydawnictwo Bezdroża, Browar Kormoran, nasz z Olsztyna, SkySail, Towarzystwo Ubezpieczeniowe Aviva, Omega Hotel oraz CV, fundator fotoksiążek. No dobrze. Co my tu mamy?
Zacznij od nagrody foto, tak.
Od foto mam zacząć, tak? No dobrze, no zaraz zasłonimy. Nagroda foto. Nagroda foto za najlepsze zdjęcia i przede wszystkim za super przedstawienie nam swojej wyprawy i pokazanie, jak to fajnie żyją ci Dajakowie i ci inni. Dostała Gosia Drewa.
A nagrodą foto... Nie jesteś z Olsztyna, będziesz musiał to korespondencyjnie załatwiać, ale to jest kupon na 200 zł w studiu AB. Ja wam powiem jedną rzecz, oni najlepsze robią wydruki, jakbyś kiedyś chciała robić wystawę, to wszystkie swoje wystawy możesz właśnie u nich robić, no, też korespondencyjnie, ale też dostałaś kupon do CV na fotoksiążkę w takich dużych rozmiarach. Te fotoksiążki można tam przy wejściu oglądać. Proszę bardzo. No właśnie, teraz będzie... A, teraz będzie w ogóle nagroda chyba specjalna. Nie, znaczy w ogóle nie było to w ogóle przewidziane, ale się okazało, że i my, i sponsor, jeden z ważniejszych się tak urzekł, że musieliśmy wybrać Ślązaków za to, że nas tak rozbawiali. Bo naprawdę się w głowie się kłóciliśmy, czy wam nie dać wyróżnienia czy coś w tym stylu, ale na wyróżnienie są kursy żeglarski, motorowodny i coś podwodówków. A ja wiem, że wy jesteście ze Śląska, to wody nie macie, to wy nam się tam potopicie w tych jeziorach, jak będziecie te kursy robić, a lepiej wam coś dać, co no... Tak, tak. No i muszę sobie jeden przewodnik wybrać. Może Węgry?
Podobnie gadają.
Tak. Nie, kursów wodnych nie dostajecie, po prostu się potopicie, a tak to macie coś, to bo było widać z pokazu, że wam tej aklimatyzacji tam brakowało cały czas, więc teraz podczas tej całej drogi powrotnej spokojnie będziecie mogli się aklimatyzować na te śląskie powietrze. No i Hanysy się aklimatyzujcie, myślcie w ogóle o nas dobrze. My nie jesteśmy gorale z Warszawy, my Warmiaki i do nas, my was lubimy, bo bolszewiki was nie lubią, wy tam brudni przychodzicie, te opony policie pod Sejmem, nam nic złego nie zrobicie, więc przyjeżdżacie tu do nas, na świętą ziemię warmińską. I teraz są wyróżnienia, o matko. Jakieś wyróżnienia, aha. Wyróżnienia są dwa. Nie ma pierwszego, drugiego miejsca, znaczy jest pierwsze miejsce, jest, ale nie ma drugiego, trzeciego miejsca. Są dwa wyróżnienia. Dostali ją rojaliści za taką pasjonującą wyprawę do Indii na tych swoich motorach. Macie royalistów? Nie ma nikogo. No chodź, ten, odbiór.
Busior, odbierz, jak to tam.
Tak. Nagrodą jest kurs, tylko nie wiem jaki wy chcecie, czy żeglarski, czy motorowodny. Wiem, ciężko będzie podzielić na te osoby, bo to jest jeden kurs.
To możemy zdecydować później?
Dobra, decydujcie później.
Dobra, no to się tam dogadamy.
Albo dogadajcie się z tymi drugimi, bo drugie wyróżnienie to też jest kurs właśnie albo taki, albo taki. Nie można dwóch naraz.
To się dogadają.
Tak, dogadajcie się. Gratuluję.
Drugie wyróżnienie jest za taką niskobudżetową studencką wyprawę. Znaczy, tak nam się wydaje, że była niskobudżetowa, bo chyba coś nam skłamali. Trupem na najwyższy szczyt Europy, czyli Nysą na Elbrus. No właśnie, jest też on? A, jest tutaj. Możesz ją pokazać? Słucham? Gratuluję. Nie. Jeszcze jest. No i teraz pierwsza nagroda.
Zbuduj jakoś napięcie może.
Nie, mi się wydaje, że ciężko. Czy coś o nagrodzie? A, no właśnie, nagrodą to jest jeden but. Niestety, znaczy talon na jeden but za 500 zł. Jak laureat sobie dozbiera trochę kasy, to może będzie stać go na drugi but. Może tańszy. Nagrodą oczywiście jest ta statuetka, co tu sobie stoi. No i fotoksiążka też jest, tak, trzymaj ręką. I tu jest tak. Tu nie ma żadnych pieniędzy, żeby nigdzie nie było, że kogokolwiek przekupiłem. Tu jest po prostu talon na fotoksiążkę, żeby sobie wydać na przykład książkę z fotografiami z tej podróży. I dostał ją Jacob Rybicki za Afganistan. Naprawdę jesteśmy pod wrażeniem. Fotografie były klasa, cała wyprawa też była robiła naprawdę duże wrażenie.
Najpierw statuetkę, proszę.
Talary!
No właśnie, no.
Odstaw! Odstaw, odłóż!
Znaczy nie wiem, czy pamiętam, znowu to żenujący ten. Nie, spokojnie, to nie będzie bolało, ale musimy to zrobić, naprawdę.
Ale odłóż to, odłóż! Talary! Talary! Talary!
Słuchajcie, ja w Afganistanie się uczyłem strzelać, także...
Dawaj dolary! Dawaj dolary! Dawaj! Wyobraźcie sobie, że Jagodzie podczas obrad też musieliśmy to zrobić.
Nie mam, nie mam.
Może coś chcesz powiedzieć w ogóle?
Jasne. Znaczy, bardzo mi się przyda ten jeden but, ponieważ wracając z Afganistanu zgubiłem buta. Jest to możliwe. I musiałem sobie w Duszanbe kupić nowe buciki, ale takie kląteczki, także no muszę kupić buty, także bardzo dziękuję. No i naprawdę, no dziękuję już bardzo. Jest to mój pierwszy konkurs, jaki wygrałem kiedykolwiek, także pomijając senatorski w Olsztynku, ale to było dawno. Także dziękuję bardzo wszystkim.
A, jeszcze no właśnie, nagrodę pocieszenia dodam, że poza tym jeszcze jest jedna nagroda ufundowana przez Skorpenę. Masz kurs nurkowy też. Nie wiem, może się napaliłeś tak, jak pokazywał ten koleś, co na wulkanach nurkował, ale nie wiem, czy w Afganistanie się to przyda, czy nie. To pewnie, że się przyda, no więc ten, jeszcze kurs nurkowy też jest twój. No właśnie. Dziękujemy. A, i dla tych osób, co jeszcze zostały książki, takie nagrody pocieszenia, nie wiem, czy są te inne osoby. Są jakieś, niech się zgłoszą.
To przyjdźcie wszyscy, kto tam się skartował.
Tak? Tylko chciałem się pomyliłem teraz. Marii Królewskiej zawieziemy. Heleny Gołuńska nie ma chyba gdzieś.
No jest, jest.
Jest Hela, była, przed chwilą była, tak, tak.
Paweł Zawodny.
Tak. Natalia Gołunicka też jest chyba, tak jest.
Paweł Zawodny też jest.
Paweł Zawodny podobno jest, tak? Coś kogoś pominęła?
Jest ktoś jeszcze? Bo już nie.
Tak, ja mogę jej zanieść do Warszawy, czyli to ja ten film jej zawiozę. Tu są tutaj wszyscy, o. Ty, Misiu, ale buta mi zabrać statuetki. A,
Mam w zasięgu wzroku.
no dobrze, dziękuję bardzo.
Brawo!
No i proponuję, żeby pan profesor właśnie pokazał teraz nam.